Wiemy z treści zadania, że przekątna ściany sześcianu ma długość 2. Wiemy, że przekątna, może inaczej, wiemy, że ściana boczna sześcianu to jest nic innego jak kwadrat. I wzór na przekątną kwadratu to jest a pierwiastków z 2. Zatem możemy wywnioskować, że a pierwiastków z 2 równa się 2. Dzielimy na pierwiastek z 2. Pierwiastek z 2. No i co? Mamy a równe 2 przez pierwiastek z 2. Wyciągamy niewymierność poprzez wymnożenie przez pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 2 i wychodzi nam, że a równa się 2 pierwiastki z 2 przez 2. Po skróceniu mamy pierwiastek z 2. Pole powierzchni całkowitej tego sześcianu jest i wiemy, że sześcian składa się z 6 ścian, których wszystkie są kwadraty, zatem pole całkowite to jest 6a kwadrat. Po podstawieniu naszego pierwiastka z 2 mamy 6 razy pierwiastek z 2 do kwadratu równa się 6 razy 2, czyli 12. Zaznaczamy.